Czołem, chłopaki. Wyobraźcie sobie, ja mam siostrzeńca. Nie wyglądam, co? A mam, zaskoczyłem was. To jest bardzo dziwny chłopak. Do liceum chodzi. Nie na tym dziwność polega oczywiście. <laughs> Tak mi głupio wyszło. Dziwność polega na tym, że ten chłopak, smarkacz bądź co bądź, już wszystko wie, co będzie robił dalej. Wszystko wie. To jest, to jest niesamowite, jak go się słucha. Ja wam powtórzę. Więc on mówi tak. Za dwa lata zdam maturę. Pójdę na studia. Skończę w osiemdziesiątym szóstym. Zostanę na uczelni jako asystent. Pracę doktorską skończę w dziewięćdziesiątym. Habilitacja w dziewięćdziesiątym czwartym. Profesora nadzwyczajnego powinienem mieć najdalej za osiemnaście lat, zwyczajnego za dwadzieścia. Jako profesor zwyczajny będę dostawał wiele zaproszeń na kongresy naukowe, międzynarodowe zjazdy i tak dalej. Mówi ten, ten gówniarz za przeproszeniem, tak mówi. Jeżdżąc po stolicach europejskich wybiorę sobie jakąś najodpowiedniejszą. Myślę, że to będzie Londyn, może Sztokholm, może Helsinki. Przy okazji kolejnego sympozjum porobię odpowiednie kontakty. Potem jak wrócę, wyrobię sobie paszport prywatny i wyjadę na rok zmywać talerze albo coś takiego i się odkuję. Tak szczeniak mówi. No i powiedzcie, jak mu wytłumaczyć?